Siemanko, witam Cię na moim kanale. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, ile kosztuje mieszkanie w Niemczech i jakie, na swoim przykładzie mogę Ci to powiedzieć, i inne opłaty, w ogóle ile kosztuje cały miesiąc w moim przypadku w Niemczech, Nordsee, czyli nad Morzem Północnym, to ten filmik jest właśnie dla Ciebie. Dzisiaj opowiem o wszystkich moich opłatach, jakie tylko mam i ile na miesiąc to wychodzi. Na pierwszy rzut idzie oczywiście mieszkanie. Mieszkanie trzypokojowe, kuchnia, łazienka, przedpokój i taka nisza, gdzie można sobie zabudować szafą czy coś takiego. Około sześćdziesiąt jeden metrów kwadratowych. Balkon znajduje się tam. No i jest to parter, tylko taki wyższy, także nie za bardzo można zapukać w okno. No i oczywiście piwnica mała, pomieszczenie na pranie też w piwnicy, bo dachy są tu płaskie, także nie ma żadnego strychu. I teraz druga stronka. Mamy tutaj taką aplikację do tego mieszkania, gdzie można sobie sprawdzić, ile zużyliśmy ciepłej wody i ile poszło na ogrzewanie. Ale takie gruntowe, gruntowa opłata, no to jak widzisz jest trzysta sześćdziesiąt, do tego dochodzi sto sześćdziesiąt euro za właśnie te jeszcze dodatkowe opłaty, tak jak wszędzie. No i do tego jeszcze sto czterdzieści euro ogrzewanie, bo ogrzewanie jest tutaj takie z rury, nie ma tu żadnej takiej termy. Po prostu odkręca się kaloryfer i jest ciepły. Podkreślam, że jest to mieszkanie dla nas, czyli ja, moja partnerka i moja córka. Do tego sobie trzeba doliczyć jeszcze prąd, ale dobra, na początek. Czyli razem nam wychodzi sześćset sześćdziesiąt euro. Do tego teraz prąd. Prąd mamy tak. Pani się nas zapytała, czy mamy jakieś terrarium bądź akwarium, ale nie mamy nic. No to wyliczyła nam tak na miesiąc plus minus osiemdziesiąt euro. Oczywiście jak się zużyje tego prądu lub tego ciepła czy ciepłej wody mniej, no to dostaniemy zwrot. Jeżeli nie, no to jeżeli będziemy mieli za dużo, no to trzeba będzie dopłacić. No dobra, no to mamy już osiemdziesiąt do tego. Do tego dochodzi teraz parking, bo parking płacę, żeby mieć zawsze swoje miejsce. To jest tak, że przyjeżdżam i jest zawsze wolne, jest tam wbita taka tabliczka, taki sam numer może być jak na rejestracji, może być inny, tam na przykład Janusz, bla bla bla. Ale do tego jest właśnie piętnaście euro. Na razie mamy siedemset pięćdziesiąt pięć euro. A teraz jedziemy dalej. To, co ja jeszcze opłacam na miesiąc, no to jest tak. Zacznijmy od samochodu. Samochód, samochód Mazda sześć, No, no jest to Euro pięć, dwa przecinek dwa diesel. I tak, na miesiąc płacę czterdzieści siedem euro ubezpieczenia. Tam mam taki w pakiecie jeszcze tam lawety i tak dalej. Jakby się coś stało, zepsuł się czy coś. Teraz jedziemy dalej. Na, teraz na, na rzut idzie telefon, internet. No więc tak, telefon stacjonarny, nie mam go, ale go opłacam. Mam po prostu tylko internet, około czterdzieści pięć euro, bo to jest taki pięćset. Także taki mi starcza. tysiąc kosztuje taka prędkość internetu, chyba sześćdziesiąt dziewięć euro. Ale ja płacę jakoś czterdzieści pięć. Do tego płacimy, bo to jest razem. Ale sześćdziesiąt euro płacę na trzy mobilne internety, czyli moja partnerka, córka i ja. Na web dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale ja podliczę sobie tak zaokrąglę sześćdziesiąt euro. Mam nadzieję, że niczego nie pominąłem. Teraz jeszcze przejdę do takich opłat pobocznych, ale podsumujmy sobie teraz ten internet z tym mieszkaniem i z samochodem. No i mamy taką kwotę jak... Sobie taką ściągawkę zrobiłem tutaj, o. Także dziewięćset osiem euro na miesiąc u mnie to wychodzi. I takie opłaty roczne. To jest tak, e, samochód. Samochód przy właśnie tym silniku, tak jak powiedziałem, i tym Euro pięć opłacam dwieście pięćdziesiąt pięć euro podatku drogowego. Teraz mam ogródek. Ogródek, woda i prąd, opłata roczna około sto pięćdziesiąt euro. I do tego jeszcze trzeba doliczyć ten pacht, czyli ta opłata taka za metry kwadratowe. W tym jest też e, opróżnienie szamba co cztery pięć lat chyba, jak się nie mylę. No i do tej, w tym jest też ubezpieczenie na wypadek, gdyby ktoś się włamał lub pożar by wystąpił. Kolejne inne ubezpieczenia na na przykład połamane drzewa i tak dalej, albo na wichurę, która zerwała dach, no to już sobie trzeba dodatkowo płacić, ale ja tego nie opłacam, czyli powiedzmy ten pacht, czyli tą opłatę dzierżawy, czy jak to tam zwał, trzysta euro. No ten ogródek, nieduży, czterysta pięćdziesiąt metrów, ale ta namurowana, widzieliście na innych filmikach pewnie. Wychodzi nam za te opłaty takie na rok na razie siedemset pięć euro. Teraz tak, do tego trzeba sobie jeszcze doliczyć, oczywiście jeżeli ktoś ma psa, obojętnie czy taki, Czy dwa metry ma, czy pięć metrów ma. Opłata tutaj u mnie jest jedna, czyli sto dwadzieścia euro podatku za psa. Tak wyszło mi osiemset dwadzieścia pięć. Zapisałem sobie na takiej karteczce, a teraz te osiemset dwadzieścia pięć podzielę sobie na dwanaście przez dwanaście. No i dobrze, już sobie to podzieliłem. Wyszło mi sześćdziesiąt osiem przecinek siedemdziesiąt pięć, no ale zaokrąglę, zaokrąglę to do sześćdziesięciu ośmiu. I teraz te dziewięćset osiem plus, plus sześćdziesiąt osiem. Wyszło mi coś takiego. Mam nadzieję, że wszystko dobrze popodliczałem. Także na miesiąc koszt tutaj w ogóle życia rodziny z jednym dzieckiem, no to właśnie taka cena mi wyszła, czyli dziewięćset siedemdziesiąt sześć euro na miesiąc. Nie wiem, czy dużo, czy mało. Napisz w komentarzu. Ja Was wszystkich pozdrawiam. Nie dałeś, daj subskrypcję i do następnego. Trzymajcie się. Na razie.